Dobry dzień dobry. Smart został podniesiony. Wygląda dużo lepiej, ale niestety nie spełnia polskich przepisów. Problem mamy taki, że koła wystają poza obrys nadwozia. Czyli jak spojrzymy sobie w ten sposób, to coś tam wyłazi, no i policja może się przyczepić. Jest rozwiązanie tego problemu, różnie to nazywają. Ja na to mówię poszerzenie błotnika, ale są tacy, co mówią na to flara. Nie wiem czemu. W życiu tego nie montowałem. Kupiłem na Allegro takie porządne za chyba dwieście pięćdziesiąt złotych. Były bardzo chwalone za to, że są elastyczne i faktycznie takowe są. Można je prawie że złamać. No nie chcę tego robić, bo co prawda jakimś cudem dostałem ich pięć sztuk, ale nie chcę psuć tej jednej. E, chcę ją pozostawić tak, żeby mieć zapasową. Jak to się montuje? W życiu tego nie robiłem, więc razem z Wami zrobię to po raz pierwszy. U mnie sytuacja jest o tyle prosta, że nie potrzebuję w żaden sposób wycinać tutaj błotników, bo auto mam podniesione do góry, dzięki czemu nie mam tutaj problemu ze skokiem i obcieraniem. Oczywiście sytuacja jest zupełnie inna, kiedy macie auto obniżone, bo uważacie, że tak wygląda lepiej, chociaż ja się z tym nie zgadzam, ale mam prawo do własnego zdania. To wtedy będziecie musieli niestety sobie ciąć błotniki, klepać, ale poradniki na ten temat też na YouTubie są, nie ma problemu. Ja dzisiaj pokażę, jak to robiłem ja na moim aucie. Mam o tyle łatwiej, że wszystkie te elementy są tutaj wykonane z tworzywa sztucznego, więc nawet jeśli bym to chciał ciąć, to nie będzie to jakiś wielki problem. Trochę więcej atrakcji będę miał z przednim, ze względu na to, że przy moim docięciu tutaj będę musiał skrócić gdzieś ten, tę flarę, czy też to poszerzenie, jak to nazwiemy, ale nie przewiduję tu jakiegoś dużego problemu. Jak to się montuje? Szkół jest kilka. Można zrobić to na nitach, nitach zrywalnych, które nie należą do najwygodniejszych, no bo oczywiście, żeby je potem zdjąć, trzeba je rozwiercić. Są tacy, którzy te flary sobie przyklejają, to też jest jakieś rozwiązanie, ale ja osobiście nie przepadam za klejem. Jestem wielkim fanem nitonakrętek. Nitonakrętka to jest taki wynalazek, tulejka z gwintem w środku, która pozwala w dość cienkim elemencie umieścić dłuższą tuleję z gwintem i spokojnie wkręcić śrubę. Do montażu nitonakrętek potrzebne jest specjalne urządzenie. Wszystko to udało mi się kupić na Allegro bez większego problemu. Kupiłem sobie wersję zakładaną na wkrętarkę, która jest moim zdaniem wygodniejsza i szybsza niż ręczna tego typu maszynka. No to co? Zabieramy się do roboty. A jak ja sobie to w ogóle wymyśliłem? Pomyślałem, że zacznę tak, żeby mi się tutaj ładnie z krawędzią osłony progu zlicował początek tej flary. Będę chyba używał tej nazwy, bo jest całkiem ładna. Tutaj mam takie wyraźne przetłoczenie w nadwoziu. Chciałbym nie wychodzić ponad ten poziom. No ale tutaj będę musiał trochę dogiąć całą tę flarę i myślę, że spokojnie tak mi się to uda zrobić. Dobrze, ponieważ nitonakrętki mam e, szóstki, co oznacza, że zewnętrzna średnica jest trochę większa, to jest ponad osiem, ale nie mam większego wiertła niż osiem, więc y, będę musiał rozwiercać otwory, ale mam coś takiego jak taśma malarska, bardzo fajna rzecz. Pozwoli mi ona ułatwić sobie nieco tę robotę. Dobra, to mam to przyklejone i teraz chwila do zastanowienia, ale myślę, że chyba tak jak teraz. Otwór wiercimy szóstką, czyli docelową śrubą, jaką będziemy wkręcać. Nie ma sensu w samej flarze wykonać otworu osiem milimetrów, no bo potem przeleci nam łeb śruby. Tak jak teraz, to jest chyba mój święty graal. No to wiercimy pierwszy otworek. Dobra. Żeby było łatwiej, od razu zamocuję tutaj nitonakrętkę. Jak mówiłem, te otwory muszę trochę rozwiercać, bo mam wiertło tylko osiem, a tu powinno być jakieś osiem i pół, może dziewięć, ale w tworzywie to żaden problem. Nitonakrętka wchodzi nam bez jęknięcia. Teraz wkręcamy śrubę. O, żeby nam ta nitonakrętka była zablokowana. Zakładamy przyrządzik. I teraz trzymamy. O. A teraz wykręcamy śrubę i cała nitonakrętka jest umieszczona solidnie, rozpęczniona, dzięki czemu możemy bez żadnego problemu wkręcić śrubę. Śruba, żeby to ładnie wyglądało, ja wybrałem śruby z łbem walcowym, na imbusa, nierdzewne, sześć na szesnaście milimetrów długości, czyli śruba szóstka, szesnaście milimetrów długości. Przykręcam.
I jedziemy z następnym elementem. Jeżeli ktoś będzie jednak potrzebował podcinać sobie e, błotnik, to moja sugestia jest taka, która teraz przyszła mi do głowy, żeby zamocować dwie skrajne śruby, dwa, dwa skrajne otwory wykonać, narysować sobie tutaj linię, której nie możemy przekroczyć, zdjąć cały element, narysować drugą linię dwa, dwa i pół centymetra niżej i po tej drugiej linii wtedy wycinać błotnik tak, jak tego chcemy. U mnie jest o tyle prościej, że cięcia nie będę miał. No to lecimy dalej. Warto się nie rozpędzać, bo po drugiej stronie mogą być jakieś przewody paliwowe albo inne rzeczy, więc nie wjeżdżamy zbyt głęboko wiertłem. Montaż nitonakrętek jest bardzo prosty, chociaż nie ukrywam, że za pierwszym razem, jak to robiłem, a było to nie dalej niż wczoraj, mimo że tą technologię znam od dawna, to jakoś nigdy wcześniej nie potrzebowałem jej używać. Więc montaż jest bardzo prosty, chociaż na początku trochę zaskakujący. Warto jest użyć wkrętarki dość mocnej, która potrafi bez problemu zaciągnąć, spęczyć tę nitonakrętkę. Jak to działa? W momencie, kiedy tu jest założona ta tulejka, ta śruba się powoli cofa, ciągnąc tą nitonakrętkę i spęczniając ją w otworze, dzięki czemu uzyskujemy bardzo ładny gwint prawie na zawsze. Popatrzcie sobie sami. Taka nitonakrętka daje nam gwintowany otwór w stosunkowo cienkim elemencie, obojętnie czy to będzie kawałek blachy, czy też jak w tym wypadku tworzywo sztuczne. Jak ona wygląda od drugiej strony? Spróbuję to pokazać, może się uda. Tak wygląda spęczniona już nitonakrętka. Genialne rozwiązanie. Teraz będzie nieco trudniej. Muszę dopasować to poszerzenie tak, żebym <laughs> był zadowolony. Też myślę o tym, żeby je tutaj zacząć równo mniej więcej z e, osłoną progu i tutaj nie przekroczyć tego przełamania w tym punkcie i w tym punkcie. Więc myślę, że potem pozostanie mi takie równe cięcie. Nie wiem, jak ono mi wyjdzie.
żeby to poszerzenie było zainstalowane i spełniało swoją funkcję. W tej chwili wygląda to dość brzydko, dlatego że musieliśmy wycinać taki kawał błotnika ze względu na lekkie przesunięcie przedniej osi po lifcie całego samochodu. Dlatego też chcę ten element, że tak powiem, lekko zamaskować i myślę, że chyba właśnie to, co teraz zaplanowałem, jest najbardziej odpowiednim rozwiązaniem. No dobra, bierzemy się za wiercenie. Nie będę ukrywał, że trochę się stresuję. Myślę, że chyba zrobię to cięcie tak, a tu lekko wyprowadzę ten element. Będę ciął specjalnie trochę niżej, żeby mieć co szlifować, więc najpierw po prostu obcinam na chama. Robota zrealizowana. Całość zajęła mi około półtorej godziny. Operacja wydaje mi się zakończona pełnym sukcesem. Robiłem to pierwszy raz w życiu. Wyszło jak wyszło. Na mojej zabawce jestem zadowolony. Tu mi się udało uzyskać ładne podcięcie. Tak samo zrobiłem z tej strony. Też jest to wyprowadzone. Jedyne, co mi nie pasuje, to ten odstający dół, ale to tak jak powiedziałem, chyba załatwię taśmą dwustronną, piankową, bo to aż się prosi. I to samo jest niestety z tyłu. Natomiast cała reszta wyprowadzona. Tu jeszcze może troszeczkę podrównam, ale nie jest najgorzej. Mi się podoba. Uważam, że jak za dwieście pięćdziesiąt złotych plus parę złotych na nitownicę do nitonakrętek i same nitonakrętki, to robota jest super. I policja nie ma się już o co, o co przyczepić. Jak widać, koła nie wystają, opony nie wystają poza obrys pojazdu.
Obeszło się bez większych strat materialnych, także ja jestem zadowolony. Bardzo dziękuję za dzisiejszy odcinek, a o tym, jak wyglądało podnoszenie Smarta i tak dalej, to w osobnym odcinku Wam opowiem. Dzięki i do zobaczenia następnym razem.